Witam Was, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, oczywiście. Moi drodzy, e, jestem w trakcie modlitwy, na chwilę ją przerywam, aby z Wami się podzielić pewnymi myślami. E, Wiecie co, ostatnio trochę ciepło było, no i no nie podlałem kwiatków, które tutaj na parapecie są. I zobaczcie, jak wygląda kwiatek. Zobaczcie na tego liścia. Zwiędnięty, już żółknie. Naprawdę nieciekawie wygląda. Mam nadzieję, że teraz jak go podlałem, to, to odżyje. Ale wiecie, nawet w dotyku widać, że on ma taką strukturę, jakby życie z niego uchodziło. Pomarszczony, ma zmarszczki, jest miękki, łatwo go wyginać, jest cienki, jakby po prostu jakieś życie, substancja życia z niego po prostu uchodziła. Mam, to nie jest tylko jeden kwiatek, ale mm, kochani, tu jest jeszcze drugi kwiatek i to jest żyworódka. I zobaczcie, ona już ma tu, że tak powiem, swoje dzieci. Bardzo dużo tych nowych roślinek jest na obrzeżach. One później odpadają i powinny zakorzenić się w glebie, aby wyrosnąć na duże następne rośliny, które również będą miały swoje dzieci. Więc moi drodzy, jak dotykam tych liści, zobaczcie, one się w ogóle zwinęły. Wody nie dostały i one są miękkie, o, takie mięciutkie. One powinny być, wiecie, takie grubawe, dosyć twarde, takie jędrne, a ja dotykam, one są jak flak. Z nich również uszło życie. Ciekawe, jak wewnętrznie taka roślina się czuje, o ile ona się w ogóle czuje. Więc, moi drodzy, gdyby ona miała uczucie, uczucia i swoje myśli, to ciekawe, jak ona by się czuła. Ja myślę, że w niej byłoby takie chcenie i pragnienie zmiany tego stanu, bo to nie jest normalny stan. To jest stan, w którym ta roślina dąży do śmierci. To jest stan, w którym ona już um, kończy swoje istnienie, o ile nie dostanie wody. Po prostu. Więc, moi drodzy, tam gdzie wody nie ma, tam życia nie ma. Przynajmniej w takim ziemskim pojęciu tego, co jest życie, prawda? Bo Bóg sam w sobie jest życiem i On wody nie potrzebuje do życia. On sam w sobie jest żywą wodą, On sam w sobie jest żywym chlebem. On sam w sobie jest duchem i tą substancją, którą jest y, życie wieczne. Więc y, Bóg Bogiem, ale mówię o stworzeniu. W stworzeniu życie potrzebuje wody y, do tego, aby żyć. Ta roślina wody nie dostała.
Więc kochani, no przykry widok. Postanowiłem w końcu podlać te roślinki, aby, aby odżyły. Tutaj jeżeli chodzi o żyworódkę, to nie mam żadnych obaw. Ona, ona już wieczorem będzie dużo lepiej wyglądała niż teraz. Więc moi drodzy, wiecie, tak patrząc na te, te, te kwiaty, takie myśli mi przychodziły właśnie w modlitwie, dlaczego ja bardzo często myślę, że ten stan również nie jest wam obojętny, że czujemy się tacy jacyś, wiecie, bez wiary, sfrustrowani, tak jakby życie z nas uchodziło, tak jak byśmy byli właśnie tacy no, zwinięci, no, zwiędnięci, tak jakby, wiecie, czegoś nam brakowało. Być może nie umiemy tego stanu nazwać, ten stan obserwujemy, czujemy, widzimy wtedy te swoje myśli, które nie są, że tak powiem, Bożymi myślami. Widzimy swój stan emocjonalny, uczuciowy, stan swojego stan, ciała, który jest taki sflaczały, taki, wiecie, tak jakby to nie było nasze, tak jakby, wiecie, jakbyśmy mieli świadomość tego, że, że życie z nas uchodzi, tak? Że to jest niewłaściwy stan y, funkcjonowania y, osób, którymi jesteśmy. Tak jakby, wiecie, po prostu czegoś brakuje, tak? I naprawdę jak patrzę na tą roślinkę, to tak ona rezonuje ze mną. Jej stan bardzo często rezonuje z takim stanem, w którym ja potrafię się znajdować. I wiecie, i, i bardzo fajnie, że Bóg dzisiaj mi pokazuje te roślinki i jednocześnie we mnie powstaje, wiecie, taka świadomość tego, że wiem, co zrobić, że wiem, co zrobić, żeby ta roślina zmieniła swój stan i wyglądała jak żywa roślina, aby ona żyła i dążyła do tego, aby właściwie odżywić te, te małe sadzonki, które później będą um, następnymi roślinami. Więc wiecie, ja to wiem, wystarczy wodę wlać i właśnie to zrobiłem. Pytanie jest, czy ja jako człowiek, jako człowiek wierzący, czy ja wiem, co zrobić, żeby odżyć jako ten, który ma wyrażać życie Chrystusa. Czy ja wiem, czy ja umiem, czy ja potrafię zamanifestować, jakby może inaczej, nasiąknąć tym życiem, tym słowem, które przecież Jest słowem życia. Jest tym słowem, które z nieba zstąpiło i we mnie zamieszkało. Czy ja umiem na, naczerpać, czy ja umiem zjeść to słowo, czy ja umiem napić się tego słowa, czy ja umiem spożyć to słowo, aby ono stało się tym budulcem, pokarmem, tą, tą substancją, którą przyjmę, którą się nasycę i która stanie się budulcem we mnie. Czy ja umiem to robić, moi drodzy? Czy jeżeli rozpoznaję w sobie taki stan, jak ta roślina dzisiaj ma, czy czuję się właśnie taki, nie wiem, zdołowany, taki um, zgnieciony, być może sfrustrowany, niewierzący, być może um, taki psychiczny stan, że, że um, gdzie jest ten Bóg, co się stało z tą nadzieją, um, rozumiecie? To jest taki stan, w którym jakby człowiek doświadcza właściwie śmierci, takiego, takiego, takiego przybicia. Można powiedzieć, że to są stany ala depresyjne, ale jeżeli żyjemy w Panu, w Bogu, to Bóg daje nam poznać, o, to nie jest depresja, to jest taki stan, w którym Bóg nam pokazuje, że my w sobie mamy pragnienie um, napicia się Jego. To jest taki stan, w którym krzyczymy wewnętrznie: Boże, daj nam się napić. Więc jeżeli ja tej rośliny nie podleję, no to ona umrze. Jeżeli ja, wiedząc, że Jezus jest żywym słowem, że Jezus jest moim życiem, że Jezus jest tym, którego powinienem spożywać, aby żyć, a tego nie robię, widząc swój stan właśnie taki zwiędły, zwiastujący po prostu chorobę, niemoc, przekleństwo, w końcu śmierć, to jeżeli ja do Niego nie przyjdę, jeżeli ja przez wiarę nie nakarmię się Nim, jeżeli ja nie nakarmię się Jego Słowem, jeżeli ja nie poddam się pod działanie Ducha Życia, pod działanie mocy zmartwychwstania, no to, to popadnę właśnie w depresję um, i w, no co, no będę wyrażał trupiaste życie, aż w końcu dostanę, nie wiem, załóżmy schorzeń jakichś tam tak zwanych na przykład psychosomatycznych i, um, albo jakieś inne choroby mnie dopadną, jakieś inne przekleństwo i po prostu zejdę z tej ziemi, że tak powiem, przez własne zaniedbanie, przez własne lenistwo, przez brak mm, takiego um, przez brak po prostu karmienia się Chrystusem. No bo przecież jako osoby wierzące dobrze, dobrze wiemy, więc ja również też wiem, że mam się karmić Chrystusem. Tam, gdzie jest Chrystus, tam, gdzie jest żywe Słowo, tam, gdzie jest On jako życiodajny duch we mnie, tam nie ma przekleństwa. Tam jest życie, tam jest życie, które pragnie się we mnie i przeze mnie wyrazić. Tak? Jest tu życie, które jeżeli Jest to życie, które jest życiem Słowa. Jeżeli w moim wnętrzu, w moim sercu to Słowo jest i ja zachowuję to Słowo i pragnę tego Słowa i wykazuję, jakby, no, zapo- dążę do tego, aby, aby się otworzyć i um, aby Bóg nasycił mnie, nasycił mnie swoim duchem, nasycił mnie w mocy zmartwychwstania tym Słowem, które darzy życiem, um, a tego nie robię, no to, to kochani, mam problem. Więc jeżeli my wiemy, co my mamy zrobić, a tego nie robimy, czyli mówię tu o modlitwie, o relacji z Bogiem, to co my wyrażamy, moi drodzy? To my wyrażamy po prostu taki stan, taki stan, który, w którym jak po prostu będziemy stale ustawicznie trwali, to niechybnie po prostu umrzemy. No, nie wiem, jak to powiedzieć. No, bez Chrystusa to żyjemy w ciele, w zmysłach. Jeżeli nie żyjemy w duchu, jeżeli nie jesteśmy pełni ducha, jeżeli nie zabiegamy o ten duchowy pokarm, jeżeli nie siejemy dla ducha, no to wiecie, to tak, tak wyglądamy. Tak wyglądamy i w, popadamy w śmierć, popadamy w przekleństwo, popadamy w ciało i żyjąc dla ciała, to duchowy nasz stan jest właśnie taki, bez, bez, bez życia. To życie, którym On jest w nas, ten plan, którym On jest w nas, ta droga, którą On jest w nas, ona się nie przejawia wtedy, tak? Jeżeli żyjemy w ciele, w zmysłach, w świecie, po pogańsku, wedle modły tego świata, wedle systemów tego świata, jeżeli poprzestajemy tylko na jakimś tam systemie religijnym, na jakiejś tam wiedzy, na doktrynach, rozumiecie, na jakichś tam, nie wiem, świętach, um, i to jest w sferze duszy i ciała robione tylko, to, to nasz stan duchowy jest taki. My zewnętrznie możemy ładnie wyglądać, ale z Bożego punktu widzenia, w rozumieniu życia, wyrażania tego życia, którym jest Chrystus Jezus w nas, to my tak wyglądamy. Więc ja wierzę w to, że skoro o tych rzeczach wiemy, że Chrystus jest życiem, drogą i prawdą, rzeczywistością, a poznanie Jego jest życiem wiecznym, to, to powinniśmy po prostu o to zabiegać, tak? Jezus, kiedy chodził tu po ziemi, mówił: ja jestem droga, prawda i życie. Ja jestem tym źródłem wody żywej. Ja jestem żywą wodą. Ja jestem żywym chlebem. Jezus zachęcał do tego, abyśmy przyszli i za darmo sycili się tym, kim On jest. Więc moi drodzy, On to mówił, kiedy chodził tu po ziemi. On wskazywał na siebie, mówił, że właśnie jest pokarmem, krótko mówiąc, czyli substancją, którą człowiek może spożywać i dzięki temu może ta substancja w człowieku stać się jego budulcem I możemy po prostu wyrażać to życie, które wynika ze spożywania tego pokarmu, którym On jest. Więc dzisiaj, dzisiaj oczywiście Go w ciele nie ma, więc my, kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia, kiedy przyjęliśmy Jego jako życiodajnego ducha do swojego wnętrza, to przecież Jego słowa dalej są aktualne. Jezus mówi: przyjdź do mnie i spożywaj. Karm się mną, syć się mną, jedz mnie, pij mnie. Proszę bardzo, przyjąłeś mnie z łaski Bożej za darmo, a więc jestem do Twojej dyspozycji. Nawet chcę i pragnę, abyś mnie spożywał, abyś żył dzięki mnie. Więc wierzę w to, że Bożym chceniem i pragnieniem jest to, aby przez wiarę trwać i żyć w Chrystusie, żyć i trwać w krzewie winnym. A, a przecież On wtedy, On, bo to pożywienie, manifestacja tego pokarmu, którym On jest w nas, tych substancji odżywczych, które są w Nim, które są wynikiem życia i działania Jego w naszym życiu, to się wszystko odbywa wedle Jego woli, tak? Więc kiedy otwieramy się na Niego, to to życie, to słowo, które w nas zamieszkało, natura Boga zaczyna nas napełniać, zaczyna nas odżywiać i stosownie do tego napełnienia, stosownie do tego naszego poddania się pod to życie, którym On jest w nas, możemy doświadczać zmiany naszego stanu właśnie z takiego zwiędłego, a może nawet spróchniałego stanu do tej pełni, którą Bóg zamierzył do naszego życia. Ta pełnia jest w Jego Synu. Ta pełnia, to ożywienie, to posilenie jest w tym Słowie, w którym zostaliśmy zrodzeni, w tym Słowie, które pragnie w nas wzrastać. Więc, moi drodzy, powiem Wam, że dla mnie modlitwa nie jest tylko takim pustym gadaniem. Modlitwa nie jest tylko takim, że tak powiem, wiecie, świętym obowiązkiem, um, który powinienem spełniać, no bo przecież, wiecie, człowiek wierzący to się modli. Więc, moi drodzy, dla mnie modlitwa, szczególnie w komorze, w takim oddzieleniu, jest takim miejscem, w którym um, moim chceniem i pragnieniem jest swoje wnętrze, swoje serce kierować na Jezusa. To jest to chcenie, aby się Nim żywić, aby być nawodnionym człowiekiem przez to Słowo, którym On jest we mnie.
Chcę być człowiekiem, który w modlitwie Go spożywa. I o to zabiegam, po to się modlę, kochani. Ja nie przychodzę tutaj czasu spędzać po to, bo trzeba, bo rozumiecie, bo że jak wyjdę z tej komory i ktoś się mnie zapyta, czy się modlisz, ja powiem, tak, tak, drogi bracie, pewnie, że się modlę. Kochani, ja nie po to przychodzę. I nie po to się modlę. Ja przychodzę, Boże, przychodzę, moi drodzy, do Boga po to, aby się sycić Nim. Kiedy modlę się, to wiarę serca kieruję na Jezusa, który jest już we mnie, jestem z Nim połączony, a otwieram się coraz głębiej na Jego obecność, coraz głębiej na to Słowo, na tego Ducha życia, którym On jest we mnie, i pragnieniem moim jest sycić się Duchem. A pragnieniem moim jest, aby Bóg w swojej łasce przez moc zmartwychwstania sycił mnie sobą, abym spożywał um, Jego, tak? Chcę pić Jezusa i staram się to robić tak, jak umiem. Staram się jeść żywy chleb, którym On jest. Skoro jest we mnie, to ja pragnę Go spożywać. Na każdym miejscu zresztą, gdziekolwiek jestem, gdzie żyję, gdzie się poruszam, um, czy siedzę, czy chodzę, czy śpię. Pragnę mieć to serce, wnętrze wyćwiczone um, w tym sensie, że ono cały czas stale ustawicznie się modli, czyli trwa w relacji z Chrystusem, a tym samym i z Ojcem w Duchu Świętym, a tym samym spożywa, spożywa ducha, spożywa substancję z nieba, spo, spożywa mądrość, którą jest Chrystus Jezus. Pragnę mieć serce wyćwiczone, które spożywa Słowo, które jest życiem dla mojego ciała, wybawieniem dla mojej duszy i tą formą um, dla mojego serca. Pragnę spożywać Go. Pragnę spożywać Go jako moje przeznaczenie. Pragnę Go spożywać i podlegać pod ten pokarm jako Boży plan do mojego życia. Pragnę być nasycony, uformowany przez ten pokarm, którym On jest we mnie. Wierzę w to, że kiedy to robię, to Bóg mnie, mnie zmienia, ponieważ karmiąc się tym pokarmem, on, ten pokarm staje się moim budulcem. Więc tu wierzę w to, że Bóg manifestuje krok po kroku, z dnia na dzień, z sekundy na sekundę zmianę, która wynika z działania mocy zmartwychwstania we mnie. I w ten sposób mogę być zmieniany na Jego obraz. W ten sposób mogę być coraz bardziej e, uczestnikiem Jego natury. Coraz bardziej przyoblekam Słowo Boże, które żyje. E, przyoblekam Go. Więc e, po to się modlę, moi drodzy.
Bóg mnie zbawił nie po to, abym się modlił, bo trzeba się modlić, ale Bóg mnie zbawił, abym w modlitwie e, ćwiczył swoje wnętrze, ćwiczył swoje serce w relacji z Nim. I w momencie, kiedy to serce już umie i podlega pod to prawo ducha życia, kiedy to serce przez wiarę trwa w Nim, żyje w Nim, przebywa w Nim, mieszka w Nim i doświadcza tej mocy zmartwychwstania, to ja wiem, że to moje serce jest zmieniane na Jego obraz. To serce ma też praktyczne, rzeczywiste przełożenie na moją duszę, na moje uczucia, emocje, sposób myślenia, sposób postrzegania, na moje cele, na moje plany, na moje marzenia, na moje wybory, prawda, na wyraz mojej woli. To jest ten proces, który manifestuje Bóg na przykład w moim życiu, bo wierzę, że też sami tego doświadczacie. Ja mówię troszkę o sobie, więc moi drodzy, <clears throat> życie słowa, które jest dla nas budulcem i pokarmem, powinno w nas być wyraźne, przynajmniej dla nas, bo inni oczywiście mogą mówić, że coś z nami jest nie tak. Natomiast to my mamy wiedzieć, że byliśmy wodą, a pod wpływem mocy Bożej stajemy się winem, czyli czymś, co nie powstaje w ogóle z wody. Bo wina nie zrobimy z wody, moi drodzy. To jest możliwe tylko pod wpływem działania Ducha Jezusa Chrystusa, że w Chrystusie, kiedy Go przyoblekamy, to Bóg manifestuje siebie, czyli to drugie stworzenie. Drugie stworzenie, które jest w Chrystusie Jezusie. Bóg w nas, pod wpływem mocy swojej, w planie zbawienia manifestuje swoje przeznaczenie, a tym przeznaczeniem jest Chrystus w nas, nadzieja chwały. Więc byliśmy ludźmi mm, zrodzonymi z grzechu, ukształtowani przez grzech. Byliśmy ludźmi, którzy wyrażali grzeszny rodzaj życia, zepsuty rodzaj życia. Wyrażaliśmy po prostu grzeszny rodzaj życia. I kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia, to w nas zamieszkał inny człowiek. I my tego innego człowieka przyoblekamy. Człowieka, który jest naszą sprawiedliwością, człowieka, który jest pełen życia, człowieka, który, w którym nie ma chorób, nie ma, nie ma, nie, nie ma jakichś tam dolegliwości, nie wiem, psychicznych, człowieka, który nie ma nic wspólnego z grzechem, z zepsuciem, ze śmiercią. Przyoblekamy tego, który jest stwórcą rzeczy widzialnych, niewidzialnych. Przyoblekamy tego, który jest Słowem, Słowem Ojca. Przyoblekamy, kochani, no Jezusa Chrystusa po prostu. Zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa. Czyli w Nim stajemy się ludźmi, którymi wcześniej w ogóle nie byliśmy.
I to jest, to jest coś niesamowitego. Więc Bóg e, chce w nas i przez nas manifestować swoją obecność. Bóg chce w nas i przez nas manifestować e, samego siebie, tak? E, to jest e, plan zbawienia. Ja tak rozumiem ten plan zbawienia. Chrystus w nas, nadzieja chwały. Kiedy przychodzę się modlić, to chceniem i pragnieniem moim jest nie tylko spożywać Jego i pić Jego, ale przebywać w Bożej obecności, doświadczać Jego obecności, tak aby poprzez pracę Bożego Ducha, poprzez Jego obecność, poprzez działanie Jego namaszczenia, poprzez działanie Jego Słowa, być metabolicznie zmienianym człowiekiem na Jego obraz. I to się dzieje od wewnątrz na zewnątrz, moi drodzy. A więc, kochani, zadbajmy o swoją relację z Bogiem, abyśmy byli posileni, pełni życia, pełni takiego entuzjazmu, który wywodzi się z życia ducha w nas. Nie entuzjazmu pod wpływem tego, co świat nam przed oczy, przed uszy, przed język stawia. Nie mówię o takim entuzjazmie cielesnym, zmysłowym, pod wpływem tego świata, ducha tego świata, ale mówię o entuzjazmie, który jest wynikiem ducha przejawiającego się w nas, pod wpływem manifestacji planu zbawienia, Zbawiciela i zwycięstwa, którym On jest w nas. Mówię o tym entuzjazmie. Entuzjazm wynikający z radości Jego w naszym sercu, prawda? Więc, kochani, jeżeli widzimy, że rano wstajemy i mamy taki kształt byle jaki, kiedy widzimy, że nasze uczucia, nasze emocje, nasze myśli, no, nie są, że tak powiem, Chrystusowymi. Czujemy niemoc, bezsilność, słabość, chorobę, a być może śmierć. To chyba to jest taki stan, który nie jest pożądany w naszym życiu. To nie jest stan pożądany do życia wierzących ludzi. Więc, kochani, czym prędzej was zachęcam, abyście odłożyli telewizję, abyście odłożyli swoje romanse, które czytacie, albo jakieś encyklopedie, albo nawet Biblię, do której podchodzicie literalnie na sposób cielesny, taki zmysłowy. Kochani, zachęcam was do tego, aby swoje kolana zgiąć. Jeżeli nie chcecie na kolanach, bo być może nie możecie, to zachęcam was, abyście stanęli, a, czy położyli się i z całych swoich sił, ile macie po prostu tej pary w sobie, e, zawołali: Boże, ja chcę Ciebie spożywać, ja chcę e, się Ciebie napić. Proszę Cię, pokaż mi, jak ja mam to robić. Pokaż mi, jak ja mam trwać w Tobie. Pokaż mi, drogi Ojcze, w imieniu Jezusa Chrystusa, w Duchu Świętym, jak ja mam sprawować swoje zbawienie. Jak ja mam trwać w Chrystusie, jak ja mam się Tobą, Jezu, sycić. Naucz mnie, Panie, tej, tego, tego tego trwania w Tobie. Naucz mnie, Panie Jezu, tego poddania Tobie. Naucz mnie tego krzyku mojego wnętrza, wyrażania tego pragnienia, aby się Ciebie napić. Ukierunkuj moje wnętrze, ukierunkuj moje serce, wlej jeszcze więcej swojego pragnienia do mojego wnętrza, abym wedle Twojego pragnienia poznania Ciebie, poznania Ciebie i Twoich słów do mojego życia, um, abym przychodził, abym przychodziła i w sposób właściwy, prawidłowy tą relację z Tobą miał, miała. Proszę Cię, Jezu, nasyć mnie, zaspokój moje pragnienie, ożyw mnie, Panie, wypełnij mnie. Ja nie chcę być zmielonym człowiekiem. Ja nie chcę a, czuć się jak taka kupa mięsa, która do niczego się nie przydaje. Ja wiem, że mnie powołałeś do swojej woli. Ja wiem, drogi Ojcze, że w Chrystusie Jezusie, a w Duchu Świętym Twoim pragnieniem jest, abym wyrażał Twoje życie. I wierzę w to, że tam jest życie, tam jest duchowy entuzjazm, który się przejawia w sercu, w duszy i w ciele. Pragnę wyrażać życie Twojego ducha, więc Ojcze, naucz mnie, naucz mnie spożywać Chrystusa Jezusa. Naucz mnie, Panie, i wlej swoje chcenie i pragnienie, abym przychodził, przychodziła po to życie, którym jest Chrystus Jezus, po to słowo żywe, którym jest Chrystus Jezus, po to słowo dynamiczne, energetyczne. Więc moi drodzy, dziękuję Wam za uwagę i błogosławię Was w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.